Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie w czwartek 5 września. I z 5 rozdziału Łukasza dzisiaj zaczerpniemy Ewangelię do rozważenia. Ona jest zapisana od 1 do 11 wersetu. I moi drodzy, w tym Słowie Bożym na dzisiaj jest piękna historia, która nam pokaże, jaki jest klucz, aby doświadczyć totalnej akceptacji i totalnej miłości Boga. Aby Bóg spojrzał na ciebie z taką radością, z taką po prostu dumą i powiedział: no chodź, no chodź, no podejdź tu, no daj się ukochać, no chodź już. Co trzeba zrobić my jako ludzie, co musimy zrobić, aby Bóg właśnie mógł uruchomić lawinę swojej miłości? Moi drodzy, i historia jest taka. Otóż przychodzi Jezus i jest otoczony wieloma ludźmi. Jezus zaczyna robić to, co zawsze. Mówi przypowieści, głosi fajne kazania, uśmiecha się do ludzi, jest z nimi bardzo blisko, robi pewne cuda, objawia po prostu siebie jako Bóg, że On może wszystko. I emanuje mądrością, dobrem i miłością. I moi kochani, w tym kontekście takiego Jezusa nagle pojawia się Piotr. On, widząc Mesjasza, widząc Bożą chwałę, widząc Syna Bożego, podchodzi i mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Wtedy Jezus spogląda na niego z uśmiechem, mówi: Piotrze, wstań, no chodź, no chodź. Odtąd nie będziesz łowił ryb jak do tej pory, lecz ludzi. Powiadam ci, pójdź za mną, a uczynię cię rybakami serc ludzkich. Dam tobie wielki autorytet, dam tobie moc, dam tobie wszystko, co potrzebujesz, aby być szczęśliwym człowiekiem. I Piotr, zdziwiony, powstał i poszedł za Jezusem. Odebrał akceptację, miłość, wybór. Jezus go wybrał. Jezus go wyłowił spośród tłumu i obdarzył go po prostu szczęściem i pokojem i niezwykłym zaufaniem.
I jaki to jest klucz? O co chodzi? Patrz, widzisz potężnie działającego, pięknego Jezusa, mówiącego kazania, emanującego mądrością i miłością. I nagle w tym kontekście widzisz człowieka, który w tym świetle Jezusa dostrzega swoje słabości, dostrzega swoje grzeszne życie. I co? I przychodzi do Jezusa i mówi prawdę. Mistrzu, jestem słaby, jestem grzeszny. Nie jestem godzien, abyś był tak blisko mnie, a ja tak blisko Ciebie. I to jest klucz. Prawda. Prawda o sobie. Nie tylko zrozumiana, że jestem słaby, grzeszny, ale też wypowiedziana przed Bogiem. Nic nie ukrywam, nie ściemniam, nie udaję anioła. Nie staram się być czysty, święty, doskonały. Mówię, jak jest. Jestem słaby i grzeszny. I moi kochani, to otwiera serce Boga. To jest klucz. I widzimy to na przykładzie właśnie tej historii. Jezus spojrzał z miłością na niego i powiedział: okej, na to czekałem. Na tę postawę czekałem. Na takie serce prawdziwe, szczere, uniżone czekałem. Chodź. No chodź i pójdź za mną. Moi drodzy, jak to przełożyć teraz na swoje życie? Moi drodzy, to jest bardzo ważna sprawa, żeby uznać swoją słabość, swoją niemoc, to, że ja jestem grzesznikiem. Tak, ja to widzę po sobie. W każdej modlitwie mówię: Panie, jestem grzeszny. Już nie jestem grzesznikiem, bo jestem zbawiony, ale jestem grzeszny cały czas, jestem słaby. Tak, mówię: Jezu, Ty mnie znasz. Wiesz, że jestem leniwy. Wiesz, że jestem egoistą. Oj, wiesz, że jestem często nieodpowiedzialny, że nie jestem czysty, że nie jestem do końca prawy, że nie jestem ideałem. Panie, Ty wiesz. Ja też to wiem. I ja Tobie mówię, jak jest. Ale Boże, też wiem, że Ty mimo to mnie bardzo kochasz, że Ty mnie akceptujesz. Przez to, że jestem szczery, że wchodzę na płaszczyznę prawdy. Mówię, jestem grzeszny, jestem słaby. Tata mówi, wiem, Michał, i takiego Cię kocham. Chodź. No chodź. To jest właśnie klucz, moi kochani. Zrozumieć, że jestem słaby, nie wypierać tego, nie udawać, że jest inaczej i wyznać to Panu. Bogu moje grzechy nie przeszkadzają. Dla Niego to nie jest żadna bariera.
Prawda jest pomostem, którą kładę nad swoimi słabościami i grzechami, po której może łaska przychodzić do mnie. I to zrobił właśnie Piotr w tej historii dzisiejszej. Widział Jezusa, upadł mu do stóp, powiedział: odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. A Pan wejrzał na niego i właśnie dlatego, że tak powiedział, obdarzył go potężnym zaufaniem i autorytetem i wybrał go na filar, na współpracownika, na swojego apostoła. Moi drodzy, to jest właśnie klucz. Nie chciejmy udawać, że jest inaczej. Każdy z nas jest słaby i grzeszny. I dopiero wtedy, kiedy tylko to uznasz, wyznasz, przyznasz się, wtedy Bóg będzie mógł działać cuda w twoim życiu. Do momentu, kiedy będziesz udawał, że jesteś okej, że jesteś dobry, że jesteś doskonały, może nawet, albo będziesz się starał, że muszę być czysty, muszę być po prostu doskonały, perfekcyjny, bezgrzeszny, niepokalany, ble, ble, ble. To jeżeli tak będziesz się starał o własnych siłach, nie uzyskasz tej Bożej przychylności. Nie doświadczysz tej Bożej miłości, Jego wybraństwa, Jego łaski, że powie do ciebie, no chodź, <laughs> chodź, kocham cię, no przytul się. Moi drodzy, nie chciejmy być jak anioły, bo to nie jest wola Boża. Gdyby Bóg chciał, żebyś był aniołem bez grzechu, by cię tak stworzył, ale stworzył cię człowiekiem. Więc nie chciej być aniołem, bo to jest pycha, głupota i pogoń za wiatrakami, nie do osiągnięcia. Bóg tego nie chce. Bóg chce, abyś powiedział, tak, jestem niedoskonały. No odwalam nie raz, nie dwa. I Bogu to wystarczy. Bóg kocha prawdę. Bóg szuka prawdy, a nie doskonałości anielskiej. Ok? Tak więc nie bój się. Kilka dni temu miałem taką rozmowę z pewną osobą. Piękna rozmowa, fajnie się zaczęła, ale po jakimś czasie, kiedy doświadczyłem pewnego takiego zgorzknienia i atakowania pewnych ludzi, wypowiedziałem prawdę, że no posłuchaj, nie patrzysz obiektywnie. Jest w tobie dużo żalu, zranień, egoizmu. Wypowiedziałem kilka takich rzeczy, okej, no może bez jakiegoś, bez delikatności, ale tak czułem, że Duch Święty mi to pokazuje i mówię taką prawdę. I moi drodzy, niestety ta osoba nie była w stanie tego przyjąć. Obraziła się i rzuciła słuchawką.
Czk, rozłączyła się ze mną. No i niestety cały czas żyje w tym swoim smutku. Bo jak może się Pan do niej przebić, ją ukochać i powiedzieć, no chodź. Skoro w tej osobie nie ma tej postawy, tak, okej, jestem słabym człowiekiem, jestem nieumiejętny, często upadam. Właśnie jeżeli tego nie ma i kiedy ktoś słyszy prawdę o sobie, ale jej nie przyjmuje i atakuje, odbija piłeczkę, no to niestety Bóg tam nie może za wiele podziałać. Biedni tacy ludzie, którzy chcą być doskonali, a kiedy ktoś im pomaga pokazać pewne słabości i grzeszność, oburzają się. Biedni tacy ludzie. Moi drodzy, ja wiem, że jestem grzeszny. Mam tego bardzo wielką świadomość, moi drodzy. Jeżeli ktoś mi mówi, ty Michał, no to i to to jest po prostu nie tak jak należy. Tutaj coś upadłeś, tutaj niefajnie się zachowałeś, tutaj zawiodłeś. Wiem, no tak, okej. Kurczę, no głupio mi, że to po prostu aż tak widać. Jestem tego świadomy, no przepraszam. Moi drodzy, żyjmy w prawdzie, to jest bardzo wyzwalające. Nie musisz udawać doskonałego. Wręcz przeciwnie, to cię będzie zamykało na Bożą miłość i Bóg nie może cię przytulić wtedy. Tak więc, moi kochani, niesamowita Ewangelia. Idźmy śladem Piotra i wyznajmy przed Panem, tak, jestem człowiek słaby, grzeszny, upadam, nie jestem czysty, nie jestem solidny, nie jestem jakiś tam bezinteresowny. Ale Panie, chcę Ciebie. Ja Ciebie chcę. Jako grzeszny człowiek chcę Ciebie. Potrzebuję właśnie, jeszcze bardziej potrzebuję Ciebie. Pomóż mi. Podźwignij mnie. I Pan to robi. Pan wchodzi, Pan wkracza <laughs> w Twoje życie i Cię podźwiga. I to jest, moi kochani, niesamowite. Na końcu Wam powiem taką fajną mądrość, że Bóg w nas najbardziej miłuje to, co sam stworzy, czego sam dokona. Bóg w nas najbardziej miłuje to, czego On sam dokona. Nie to, co Ty dla Niego zrobisz, jak się wystarasz, ile zasłużysz, jak po prostu staniesz na głowie. Nie. Bóg chce mieć po prostu pole do popisu. Nie buduj nic dla Niego. On chce po prostu gołą ziemię.
Przyjdź więc do Niego i pozwól, aby On postawił fundamenty, postawił parter, pierwsze piętro, drugie i całą budowlę. Wtedy jest największa chwała Boga. Bóg w nas miłuje najbardziej to, czego sam dokona. Więc nie chciej nic dawać Bogu, robić dla Boga. Daj Mu po prostu swoje serce, niech On tam działa. A właśnie takim wydaniem siebie, jako taki pusty plac budowy, to jest właśnie ta postawa. Tato, jestem słaby, jestem grzeszny. Proszę przyjdź i działaj bez przeszkód. Ja się poddaję, ja nie chcę po swojemu. Ty jesteś Panem, więc panuj we mnie, prowadź mnie. Moi drodzy, kilka takich myśli natchnionych, bo to ze Słowa Bożego. Niech nas prowadzi, niech nas oświeca to Słowo i ta wspaniała Ewangelia. Łukasz 5, 1, 11. Możemy sobie jeszcze do niej sięgnąć indywidualnie. Ok, to pięknego Wam życzę czwartku i do jutra.